Hejka, dzień dobry, witam Was serdecznie w piątek. Słuchajcie, jest moc, jest energia, mimo tego, że spałam bardzo krótko. Wczoraj, jak wiecie, byłam w pracy od dwudziestej. E, tym razem przyjechałam przed pierwszą, pół do pierwszej byłam chyba. E, oczywiście zasnąć było ciężko, co widać po mnie, ale jest moc. E, jest Mikołaj, słuchajcie, piszcie, co dostałyście od Mikołaja. Mój Mikołaj zabiera mnie dzisiaj na kabaret e, i koło dwudziestej, nie obiecuję, że mu nie zasnę, już uprzedzałam, że e, mogę sobie drzemnąć, jeśli nie będzie faktycznie chichów, śmichów, jeśli będzie słaby. E, ale Mikołaj mówi, że to nic, przełożę cię jak worek ziemniaków przez plecy, wyniosę i zaniosę bezpiecznie do domu, także okej, jesteśmy umówieni. E, moje dzieciaki dostały już prezenty. W zasadzie y, prezenty dostała Emila, wybrała, mm, ona pisała y, list do Mikołaja, y, za chwilę Wam pokażę gdzieś tam w filmie, co dostała, y, ale między innymi właśnie dostała Scrabble, którymi ja się cieszę z kolei, bo wiem, ile to radości przyniesie nie tylko dla Emilii, ale dla całej rodziny. Będziemy razem wszyscy grać i mam nadzieję na wygrywane mm, akcje. Poza tym jeszcze nie dojechał Brian. Brian dzisiaj przyjedzie wieczorem i dla niego też jest prezent, a raczej prezenty. Bo wiecie, że Brian ma już swoją połówkę, więc stwierdziliśmy, że czas, żeby to był prezent nie tylko dla niego. Dlatego też dostanie mu się kubek, kubek w wersji Mikołaja, czyli po prostu składa się z dwóch kubków i będzie mógł używać razem ze swoją Monią. Myślę, że kubki zabierze sobie do Krakowa i będą pić nie tylko w grudniu, ale może jeszcze w styczniu, w lutym z takich kubków i będą się cieszyć obydwoje. Do tego oni są fanatykami strasznych filmów, dlatego też zdecydowaliśmy się o za-, na zakup strasznej gry. Nie wiem, nie grałam. Kupiliśmy w Empiku. Myślę, że będzie zadowolony. Być może będzie grał po prostu z kolegami, kiedy spotykają się razem, bo wiecie, że Brian nie przyjeżdża już co weekend, tylko co dwa weekendy. Jutro w ogóle, na jutro umówiłam mu fryzjera, bo znowu nie wiem, kiedy przyjedzie. Dziś, tak jak mówię, właśnie on przyjedzie. Mało tego, że ma Mikołaja, mamy dla niego też tort, bo w zeszłym tygodniu miał dwudzieste urodziny. Dziękuję Wam raz jeszcze za wszystkie życzenia do niego, ale nie widzieliśmy się z nim, są też prezenty urodzinowe. No i właśnie ten tort, także fajnie, fajny weekend się zapowiada.
Emila dzisiaj w, przedszk- w przedszkolu, Boże, kiedy było przedszkole? W szkole ma Mikołaja, później y, zawożę ją raz jeszcze do szkoły i mają noc bajek. Wiem, że będą oglądać Kevina, przynajmniej taki był plan, nie wiem, czy coś się tam nie zmieniło. Mikołaj właśnie będzie w szkole, także paczki też będą w szkole. E, Filip dostał słuchawki, bo jego słuchawki się już rozpadły w drobny mak. Jest przeszczęśliwy, zadowolony, bo po prostu on używa, używa mm, bardzo dużo słuchawek. Ja wiem, że to nie jest zbyt zdrowe, no ale między innymi właśnie na siłowni to sobie słucha, albo wieczorami, żeby nikomu nie przeszkadzać, to też ma słuchawkę w uchu i e, bardzo zadowolony był z tych słuchawek. Nie były tanie, ale myślę, że posłużą mu na dłużej. Tak czy siak, przyszłam się z Wami tylko y, przywitać, powiedzieć Wam, y, jakie są plany na dziś, ale i na weekend. Piszcie oczywiście, co dostałyście albo co sprezentowałyście swoim dzieciakom, bliskim, znajomym drugiej połówce z okazji Mikołajków, a być może sobie same coś zakupiłyście i ja jak najbardziej też to pochwalam. Witam Was raz jeszcze, proszę o łapki i miłego oglądania życzę. Chyba tak powinnam rozpocząć ten film, ale go nie rozpoczęłam w ten sposób, ale powiem Wam, że u nas yy, we wsiu, we wsiu, wszędzie magia Mikołajów, yy, w kebabie, Mikołajek. Yy, w Biedronce dziewczyny miały właśnie czapeczki i czerwone usteczka. Trochę cień mamy, ale to nic. Także dajcie znać, czy u Was jest też szałpał z Mikołajami.
Mamuś, przecież, przecież Fido, przecież Fido ma przebranie Mikołaja.
No tak, też ma. Także może do nas, do świrusów dołączyć, nie, Emila?
Tak.
Chyba sobie zrobimy, cykniemy sobie fotkę taką, co ty na to? W tle rozmowy rodzeństwa, bo tutaj Filip z Emilią sobie budują, Filip przyszedł pomóc Emilii zbudować tą wieżę, którą gdzieś tam widzicie, widzieliście w filmie, w sensie tą zabawkę, którą chce zbudować właśnie od Mikołaja. I możecie ich tutaj słyszeć, takie właśnie piłeczki czy coś, to się oni razem bawią tu niedaleko mnie. Słuchajcie, właśnie odebrałam z paczkomatu, w ogóle jaka sytuacja na paczkomacie. Pozdrawiam panią, yy, która, kurierkę z paczkomatu, mam nadzieję, że poszło jej wszystko super. Słuchajcie, malutka, szczuplutka jak ja, a naprawdę tak ciężkie paczki wrzuca do samej góry i jeszcze z takim uśmiechem. Paczkomat miał dzisiaj dołożone rogi, także też się włączyli do akcji Mikołajki. Fajnie to wygląda, słuchajcie, takie małe akcenty, ale jednak buzia się uśmiecha. I e, wszędzie można było dzisiaj spotkać mm, jakiś akcent mikołajkowy.
A ta pani właśnie z uśmiechem władowała te wszystkie paczki, jest tak sympatyczna, zagada, pozdrowi nas, zapyta, co tam u Ciebie słychać, także jest świetne. W ogóle są te kobiety w paczkomatach naprawdę tak bardzo <clears throat> raz kulturalne. U mnie nie ma nas często w domu, gdzie dostaję informację, że paczka została zostawiona tu i tam. Po prostu es em esem. To jest tak miłe, że one po prostu nie dodają sobie pracy, że muszą jechać jeszcze. Zresztą to było też przez nas ustalane yy, wcześniej. Razem z mężem zdecydowaliśmy, że po prostu poinformujemy kurierów, gdzie w razie W zostawić dla nas paczkę, prawda? Żeby była bezpieczna i żeby nie zmokła, żeby się nic tam nie wydarzyło. Więc oni z tego korzystają, zostawiają nam wiadomość yy, es em esem, że paczka została dostarczona. Dla nas jest tak lepiej, bo nie musimy nigdzie jechać i odbierać tych paczek. Dla nich lepiej, bo oni znowu nie muszą do nas wracać kolejny raz. Wiadomo, że często też dzwonią, że są pod domem i nie ma nas, no to wtedy mówimy tak, jak było mówione, ok. Wracając, to zamówiłam sobie serum ujędrniające z Bielendy. Tak to wygląda, peptydy. Słuchajcie, ma wygładzić, ujędrnić skórę. Nie miałam jeszcze tego. Ja wcześniej miałam z marki Yumi, byłam bardzo zadowolona, no ale już wykorzystałam. Ja serum daję na twarz, ale i szyję, i mój dekolt. Tak samo będzie tutaj. Teraz zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Ładne opakowanie. Widzę, że taka kremowa, kremowa formuła, pipetka. Wiecie, z takich y, ciężko jest potem wydostać te resztki, ale ja to zawsze, słuchajcie, odkręcam i myślę, że wiele z Was to robi, że jakiś tam patyczkiem jeszcze kombinuję, żeby wybrać, e, że tak powiem, maksimum tego, co mieści ta e, buteleczka, zawartość po prostu. Kolejną rzeczą jest e, wcierka do włosów. O tej marce teraz jest dużo w Rossmannie i ogólnie na YouTubach, TikTokach. W ogóle słuchajcie, czy wy wiecie, że ja nie mam TikToka? Da się? Da się. I na razie nie planuję tego zakładać, bo ja wiem, jak mnóstwo czasu, ogrom czasu zajmuje mi Instagram, pochłania mi Instagram. Choć sama jestem tam rzadko, rzadko coś dodaję, to powiem Wam, że bardzo lubię sobie scrollować. I to jest, chyba wiecie, o, co, o czym mówię. Nie dość, że YouTube nagrywam, obrabiam i oglądam, bo sama jestem osobą, która ogląda niektóre kanały, to jeszcze e, właśnie jakby był TikTok, to już chyba bym w ogóle popłynęła i bym sobie siedziała tu i nic nie robiła, a wszystko by zarastało. Także na razie nie mam TikToka, dajcie znać, czy wy też, e, czy wy macie TikToka, polecacie, czy jednak w ogóle w to nie wchodzić. Wystarczy, słuchajcie, Netflix, odkryłam kolejny film. I wczoraj tuż przed pracą jeszcze tak sobie stwierdziłam, że odpocznę i e, napiszę Wam nazwę, a jak nie tu, to będzie w komentarzu, obiecuję, e, tego filmu, który zaczęłam oglądać, ale to jest Maybe Baby, jeśli nic nie pokręciłam, to tak to jest.
Powiem Wam, że no, nie chciałabym być w skórze tych rodziców, którym przydarzyło się to, pięknie przeszłam z wcierki do filmu, nie? Yy, że zostały ich komórki, no jajeczka podmienione i powiem Wam, że tam jest czeski film, ale yy, ja wiem, że takie sytuacje mają faktycznie miejsce. I Bogu dzięki, że u mnie zawsze dochodziło do naturalnego zapłodnienia, ale tutaj było właśnie in vitro i namieszali kompletnie, po prostu szałpał. Także jak nie oglądałyście, albo jak oglądałyście, to dajcie znać. Ja dopiero jestem gdzieś tam na początku, ale już yy, powiem Wam, że przesympatyczne te pary. Tak z jedną, jak i z drugą się trochę utożsamiam. I jestem ciekawa, co z tego y, całego ich eksperymentu wyjdzie, bo właśnie jestem na tym etapie, gdzie zamieszkali wszyscy razem. Niby to dla dobra dzieciaków, a jak to będzie, to nie wiem. Wracając do wcierki, naturalna wcierka do skóry głowy. Słuchajcie, przeciw wypadaniu włosom. Także teraz będziemy, mm, będę sobie stosować coś takiego przy moich mm, taśmach. Ja mam taśmy w tej chwili już całkiem nisko, bo one już odrosły i będę jechać na znowu podciąganie, ale ja tutaj tą przestrzeń, którą teraz dotykam, ja tutaj mam wolną, więc spokojnie mogę wszystkie wcierki stosować, a stosuję, także ja Wam powiem, że rosną. Widzicie to wszystko tu? To odstające to są właśnie nowe włosy i chwała im za to, że coś tam na tej głowie jednak rośnie. Słuchajcie, stwierdziliśmy, że otworzymy razem paczkę od Mikołaja, którą Emila dostała w szkole, prawda? Był Mikołaj?
Tak.
Śmieszny był?
Tak, mówił mi, żebym go pociągnęła za brodę.
E, I ciągłaś?
Nie.
O Jezu, no to nie. O! Kolejny kubek, proszę Państwa! Ale piękny.
A w kubku skarpety!
Naprawdę?
No, zobacz.
A.
Z Mikołajem skarpety.
O, z Mikołajem skarpety, zobaczcie, jakie fajne. Bardzo dobry pomysł.
Mogliśmy dostać...
Pingwinek! Słodziak. Pięknie. Co tam jeszcze? Słuchajcie, my mamy genialną trójkę klasową. Dziewczyny są po prostu obłędne.
Długo.
Długopis z choineczką.
Czarny.
A już sprawdzałaś?
Czarny. Na czarno piszę, po Emilia sprawdza.
Emila sprawdzała. Słodycze, no jak żeby inaczej. Tu taki cukiereczek.
Jeszcze więcej słodyczy. Jeszcze kuleczka.
Więc wola, tak, a kuleczka? Bombeczka.
Kolejna bombeczka.
Bombeczka. Uuu. No.
Nie. I to jest najfajniejsze.
No.
Musisz położyć tak magnetyczne kamienie, żeby się nie złączyły. Temu, co się złączą, przegrywa i musi wziąć te, które się złączyły.
Słuchajcie, jakaś super gra.
No ona jest super.
Smart, Smart Toys.
Już spróbowałam tylko u koleżanki.
Ale już momencik. A, Emila już zna tą grę, także dobra, super. Słuchajcie, jak coś będziemy grali, będziemy Was informować, jak się w to gra.
Już widziałam. Tylko że muszę mieć dziewięć lat, ale...
A może więcej niż jedna osoba, tak? W takim razie, bo Ty już mówisz, że już dwie.
Tak.
Zobaczymy. Słuchajcie, sprawdzimy i Wam oczywiście dam znać.
Mogą, mogą być więcej niż dwie nawet.
Nawet więcej. Ema, ale proszę wziąć nożyczki ode mnie, bo jeszcze mi wykolkasz oko.
No i to jest coś takiego. I na tej macie, co jest, mu, wszystko będziemy kłaść.
O. Ja muszę pomacać.
Tylko nie wiem jeszcze tego. Nie rozumiem.
Aha, czyli jest sznureczek specjalny podobno.
Ale nie wiem po co sznureczek.
No właśnie, że gdzieś po, na okrąg ułożyć yy, na po zewnętrznej ten.
I tu są te kamyczki magnesowe.
O, ale ich dużo, to można tak rozłączać. Słuchajcie, patrzcie na to. Ale wymyślają sprawy, gdzie by my to...
Tylko...
A faktycznie one się przyciągają.
No one są bardzo mocne.
Ciężko to oderwać. O! Holo Boga. Fajne. Ale jestem...
Patrz, mamuś, o co chodzi.
Yy...
Ty masz tu.
Dobra, Emi, my będziemy... My będziemy... A, ja mam punkt.
I tak. Ja kładę tu.
Niektóre się...
Ja kładę tu.
No.
I weź. I widzisz?
Aha.
Ty, ja kładę tu i ty połóż gdzieś swojego.
A, jak najdalej, żeby się nie przyciągały.
Tak. No. I na przykład dałabym tu i widzisz?
Aha. A!
Muszę...
O, potrafię się trzy, cztery. Słuchajcie, ja, ja już podjarana, nie?
I, mu, i mamuś, muszę zabrać te, które się złączyły.
Będziemy grać. Złączyły, okej.
Mhm.
Okay. Uh, słuchajcie, my się będziemy bawić, a wy y, oglądajcie sobie dalej. W tle rozmowy dzieci i słuchajcie, już pierwsze sprzeczki, bo y, grają w gry i oczywiście żadne z nich nie umie przegrywać.
Ała!
I żadne z nich e, nie przyznaje się do tego, że przegrywa, więc jak to między rodzeństwem bywa, są też trochę niesnaski, ale grają dalej, także na razie jeszcze nie skaczą sobie jakoś tam bardzo do gardeł. Ja smażę naleśniki, czy wy tam widzicie? Tak. E, bo Emila chce naleśniki, ja też bym zjadła naleśnika, ale tym razem właśnie stwierdziłam, że zrobię raz, że z serem, to jeszcze dodam sobie właśnie tego kremu z pistacji, a tutaj pisałyście, jedna z Was pisała, że pokazując ten krem, wpadła na genialny pomysł, żeby swojej córce właśnie zakupić takie kremy, między innymi pistacjowy, więc rozwiązałam jej problem, jeśli chodzi o Mikołaja. Bardzo proszę, ja się cieszę, jak coś Wam tam mimochodem podpowiem, czasem po prostu sugeruję, a czasami tak jak teraz właśnie e, wpadła na taki pomysł.
Byłaś. Eee, kiedy widziała, że ja zakupiłam właśnie sobie taką, taki kremik i mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni.
Zobacz.
Ja jeszcze dla męża tutaj mam przygotowaną <clears throat> wątróbkę, także taki będzie dzisiaj obiad. Jest kompot, ale mój mąż coś jest zasmarkany. Już słyszę, że ma głos zmieniony, dlatego też za chwilę przygotuję mu cały dzbanek, ale herbaty takiej typowo zimowej z...
A czy jak będę iść na to bajek, mogę te?
Możesz iść! Tak jest, Emila już y, mówi, że na noc bajek ubierze sobie nowe skarpetki. Jak najbardziej na tak. Mają zabrać ze sobą jakąś tam y, poduszeczkę, jakieś przekąski i koc. I oczywiście pójdzie ze Stitchem. Jako poduszkę posłuży jej też tam taki, taki duży misiu, długi miś, panda.
Długi.
Także fajny wieczór nie tylko dla nas, bo my wychodzimy, ale i dla naszych dzieciaków. Moje zbieractwo czasem ma dobre strony. Słuchajcie, tutaj mam pudełeczko po Delmie, pełne y, przeróżnych świeczek. Niektóre to już chyba ze trzy imprezy, cztery e, obtękowały i znalazłam te, które na dziś potrzebuję, czyli dwadzieścia lat minęło. I słuchajcie, mam też toper sto lat, także praktycznie bez zakupów, bo torta upiekła nam ciocia Marta, jak zwykle mistrz y, cukiernictwa, zrobił to w parę godzin. Jak to jest, że po wniesieniu do domu one zaraz zrzucają pączki, pęki? No po prostu mówię, co jest z tobą nie tak. Miał tak ładnie tutaj i trzy dni później, voila, zostaje mu taki maleńki jeden tu, nawet go nie widzicie chyba. I gdzieś tam w środku jeszcze jeden, no i ostatni, jaki się utrzymał tutaj. Ja nie wiem, powiedzcie mi, jak to, jak dbać o tego kwiatka. Ja też wsadziłam do ziemi parę i zaraz zobaczymy, jak to wygląda, czy tam w ogóle się ma na życie. Ale tu jedna z Was pisała mi bardzo cenną y, radę, że kaktusów nie wkładamy do wody, wkładamy bezpośrednio do ziemi. Także bardzo, bardzo dziękuję. Ja, słuchajcie, zawsze doceniam Wasze rady i póki pamiętam, bardzo przepraszam Was za tą grubą muzykę ostatnio. Słuchajcie, ja sama, jak już y, chciałam sprawdzić, czy film działa, po dodaniu go na YouTube, jak usłyszałam tą muzykę, bo fajne były pierwsze trzy wersy, a później o mówię O M G, może jakoś to wytrwacie. Już za późno było na jakiekolwiek przy-, poprawki. Po prostu zajęłoby to go-, kolejną godzinę, żeby to wszystko znowu przepuścić przez YouTube, yy, zrenderować i wstawić, więc puściłam tak jak jest, także bardzo Was przepraszam za tą muzykę. Wczoraj szukałam już innej, stricte świątecznej i powiem Wam, że całkiem nieźle się przy tym bawiłam. E, tutaj są zaszczepki, wsadziłam prosto do ziemi jakieś dwa, trzy miesiące chyba temu i stoi jak zaklęty, więc nie wiem, czy coś z tego będzie. Póki co stoi w łazience przy samym oknie. No zobaczymy.
A tak wygląda ten zestaw, o którym Wam mówiłam, czyli dwa kubeczki, pięć dyszek, muszę ściągnąć cenę. Ale kupione w Empiku, myślę, że fajny prezent taki pomysłowy, bo dwa kubki dla dwóch osób, wszystko w temacie. Byłabym znowu zapomniała. I takie skarable yy, Mikołaj przyniósł dla Emilii, także będziemy grać ile wlezie. Myślę, że ten weekend już, a może być nawet osiem osób, także na spokojnie. A u nas mało takich, co lubią przegrywać, więc będzie to zażarta walka, coś czuję. Zaraz jadę zawieźć Emilę na ten wieczór bajek.
Tak.
Cieszy się?
Tak.
Pewnie, że tak. Eee, I tak, przyszłyśmy się już z Wami pożegnać. Otworzymy jeszcze nasze kalendarze, czyli piątka i szóstka. Powiem Wam, że strasznie pachnie coś
U, i...
w tym pudełku.
No myślałem, że tu będzie czapka, ale tego? Kula chyba śnieżna.
No, zobacz. Aha, już wiem, co pachnie. Słuchajcie, Airwick. Bardzo lubię te świece.
Hmm.
No, mocno pachnie. Zobaczymy, jak będzie pachniała podczas palenia.
To nie jest świeca. To nie jest świeca.
Taka. Ona była na pewno kupiona w... Na pewno była kupiona w Action. Tak, tam jest dość duży mm, wybór tych świec. Zobaczmy, ja zaczęłam od szóstki, a
Jak zawsze. Czekoladka się
mi się spieszę, Emi, chcę cię zawieźć.
Tak, czapka.
Paezę. Smacznego. Dobra, może nie jest dwóch, bo tam jeszcze będzie jakieś słodycze i ja nie widzę. Selfie Glow i słuchajcie, to jest bronzer prasowany od Paese. Oj, coś nam się tu rozłącza, bateria mi pada. No nieźle, no nieźle, wszystko. Tak wygląda tu. Jestem ciekawa, jak on...
I chcę leci.
On ma tu folijkę, zjechała. Folijka. Zdjęta lusterko i tak wygląda kolorek.
Tak, kula śnieżna.
Dość jasny, zobaczymy. Kula śnieżna, no dobrze, dobrze. Kiedy mówisz dziecku, nie jedz wszystkich. Twoje dziecko zjada wszystko. Dziękuję Wam serdecznie. Słuchajcie, jestem padnięta. Cały czas rozważam jeszcze ten, to wyjście z moim mężem, ale jeszcze nie wiemy, o której Brian wróci. I to się wszystko wyjaśni, a ja Wam o tym powiem, czy byłam, czy nie byłam już w poniedziałek, więc zapraszam Was serdecznie na nowy film w poniedziałek. Życzę Wam miłego, spokojnego weekendu. No i oczywiście pozostańcie w kontakcie, piszcie w komentarzach, co tam u Was słychać, jak Wam zeszły no, Mikołajki i co planujecie oczywiście na weekend. Buziaki, widzimy się w poniedziałek.
Środek kultury.